Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Deszczowe Popeszti Leordeni. Pada. Będę tak chodził i gdzieś z przyczajki nagrywał dzisiaj pod dachami, no bo się nie da inaczej. Przejdę za chwilę tam dalej, pod takie garaże i tam będę kontynuował wypowiedź w tym moim dzisiejszym filmie. A co będzie? Z tytułu się na pewno domyślicie. Konserwa turystyczna. Bardzo popularny produkt. Będę chciał też nawiązać do wspaniałej postaci, do człowieka, który już niestety odszedł, którego nie ma już niestety z nami, do Adolfa Kudlińskiego. I o wszystkim dowiecie się w tym dzisiejszym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam. W tym miejscu jest tak trochę zacisznie od tego deszczu, nie będzie mi padało na głowę i będę mógł spacerować wokół tych pięknych garaży Popeszti Leordeni i do Was tutaj opowiadać. Konserwa turystyczna. Będę chciał przeczytać jej skład. Przeczytam najpierw tak, a później gdzieś tam omówię jakieś poszczególne składniki. <laughs> Czy są dobre, czy może są niedobre, to się okaże. Ale mamy tak. To jest akurat producentem jest Sokołów. Jeszcze wszystko, co mówię w ogóle w tym filmie, to od razu mówię, że biorę za wszystko odpowiedzialność, za to, jak się wyrażam na temat tych firm, które produkują, powiedzmy, to coś, co jest nazywane żywnością. I chciałem jeszcze dodać taką ważną informację, że różne właśnie zostały przedstawione raporty NIK-u, czyli Najwyższej Izby Kontroli, które publikują właśnie do wiadomości publicznej o tym, że tego rodzaju żywność jest niezdrowa. I ja też będę się podpierał tymi raportami. Jeżeli mówimy właśnie na temat konserwy Sokołowa turystycznej, to ona ma w swoim składzie tak. Mięso wieprzowe. Fajnie, że jest. <laughs> 37%. 37% w konserwie mięsa. Ja robiłem to, dobra, później będę to omawiał. Dobra, najpierw przeczytam. Woda, tłuszcz wieprzowy, skórki wieprzowe, mięso wieprzowe oddzielone mechanicznie. Coś pysznego, coś wspaniałego. Może tak się obrócę, będzie mnie lepiej widać. Skrobia modyfikowana, sól spożywcza, białko wieprzowe. No i teraz będą hity, czyli stabilizatory E451, E452, czosnek suszony. <laughs> Jest i czosnek dla, no tak, żeby było po prostu przyprawiony, przyprawy. Znowu są przyprawy i to jest to, co piszą producenci, tylko nie wiadomo jakie przyprawy. Glukoza, maltodekstryna, wzmacniacz smaku, E621, przeciwutleniacz, E301, hydrolizat białka sojowego, aromaty z selerem, ekstrakty przypraw, substancja konserwująca E250. To jest skład konserwy turystycznej Sokołowa. Co wy o tym uważacie? Teraz chciałem ja omówić te poszczególne składniki. Nie wiem, czy tutaj w ogóle jest co tak de facto omawiać, no bo jak to przeczytałem, to sami widzicie, co to zawiera. Czy to w ogóle stało gdzieś koło mięsa nawet, skoro tego mięsa jest 37%, a reszta to są te wszystkie dodatki. Ja się pytam, firma Sokołów, jak wy możecie coś takiego wyprodukować? Jak wy możecie coś takiego zrobić? Jak coś takiego może istnieć? Ja się pytam te wszystkie instytucje, które to kontrolują. Sanepid, jakieś inne. Nie ma w ogóle kontroli żywności w Polsce. Od tego trzeba zacząć. Nie istnieje kontrola żywności w naszym pięknym polskim kraju. Nie istnieje żadna kontrola żywności. Jak ja to widzę, co wy produkujecie, co ci producenci robią, to jest po prostu, to jest jakiś skandal. Nie chcę się na razie nakręcać i tutaj przeklinać w tym dzisiejszym filmie, ale tak, no tego mięsa wieprzowego pewnie też jakiejś najgorszej jakości wieprzowina, 37%, tak, a rzućcie to, tą świnię temu plebsowi, niech żre tą świnię, takie oddzielone mechanicznie mięso, tak, najgorsze co może być, najgorsze co może być, oddzielone mechanicznie mięso, oddzielone, te stabilizatory E451, E452. I będziecie jeszcze tu pisać, że daliście czosnek, no łaskawi jesteście, bo daliście czosnek suszony i przyprawy. Znowu te przyprawy. Jakie przyprawy, ja się pytam, co to są za przyprawy? Ja chcę wiedzieć, jakie to są przyprawy konkretnie. Dlaczego napisane jest, że jest czosnek suszony, a nie są napisane, jakie to są przyprawy? Może ja chcę skorzystać z tej <laughs> receptury i zrobić w domu. Oczywiście nie zrobię tak. Ja bym musiał, nie wiem, jak się to mówi, z chujem na głowie się pozamieniać, żebym zrobił według tej receptury waszej coś takiego, coś takiego. Ja później specjalnie wam pokażę i odniosę się do tego, jak robił takie konserwy Adolf Kudliński. Ale dobrze, na razie nie. Na razie jeszcze się trochę popastwię nad Sokołowem, bo trzeba się nad nimi pastwić, jeżeli mówimy właśnie o składzie tego czegoś, tej konserwy turystycznej. Ona jest turystyczna. Wziąć tak do plecaka i jechać gdzieś w góry, otworzyć sobie taką mielonkę, taką ten i sobie zjeść. I sobie zjeść po prostu, tak? I wy tutaj dajecie takie rzeczy, jeszcze ten przeciwutleniacz, hydrolizat białka sojowego. Kolejne znowu jakieś aromaty. Jeszcze w nawiasie napisałem z selerem. O, seler taki zdrowy, nie? O, seler może jest zdrowy. Ja wiem, ile tego selera tu daliście. Ekstrakty przypraw. Znowu ekstrakty. Jak już są przyprawy, to po co jeszcze ekstrakty przypraw? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem Sokołów.
Ktoś z was pracował nad tą recepturą. To nie jest tak, że wy sobie to wymyśliliście, no będziemy robić konserwy i ten, a to my to tak wrzucimy byle co tam, byle gówno. Ktoś z was pracował nad tą recepturą Sokołów. Ja się pytam, skąd taka receptura? Substancja konserwująca E250. Tutaj nie ma co omawiać tego gówna więcej, bo to jest gówno, to nie jest jedzenie, to jest gówno. Powiem wam, że gówno jest zdrowsze od tego. Bo gównem można się struć, może w gównie być resztki jedzenia, które zostały przemielone. Ale powiem wam, że gówno jest lepszej jakości niż wasza konserwa turystyczna po prostu. No jest lepszej jakości gówno. Oczywiście ja bym gówna nie zjadł. Waszą tyrolską, znaczy tą konserwę turystyczną, jest też taka tyrolska, też bym nie zjadł. Ale tylko porównuję. Tylko po prostu porównuję, że to jest nie do wiary, że istnieje taka możliwość, że producenci robią takie coś, że producenci mają przyzwolenie na to, żeby zrobić właśnie taki pseudoprodukt, bo to jest pseudoprodukt, to nie jest jedzenie. To nie jest jedzenie. Ja się pytam jeszcze raz, gdzie są te instytucje, które powinny tego pilnować, co jest serwowane ludziom. A ludzie to kupują, wsadzają faktycznie taką turystyczną konserwę do plecaka, jadą na wycieczkę i wyjmują sobie gdzieś tam w krzakach na szlaku i jedzą taką turystyczną. Ja sobie tak to wyobrażam, no. I się cieszą, o jaka dobra, jaka dobra. Ale jak przeczytają skład, tam jest wieprzowiny 37%. <laughs> Oddzielona mechanicznie jeszcze, najgorszy syf. Jakiś smak to ma, no bo jak dodacie te gówna do gówna waszego, jakim jest wasza konserwa, no to po prostu to będzie jakoś smakowało, bo to musi smakować, no bo inaczej by tego nikt nie kupił też. Ale to nie znaczy, że to jest zdrowe. I teraz, wiecie co, na prawie takiego cytatu znalazłem film Adolfa Kudlińskiego, wielkiego człowieka, który pokazywał nam, jak można zdrowo żyć, który jest w naszej pamięci, który zmarł. Warto by zrobić film o tym, jak to się stało, bo byli pewni ludzie, którzy mu w tym pomogli. Smutni panowie, znaczy o, pewnie tak, smutni, to była niby policja, ale prysnęli go gdzieś tam gazem, a po 2 dniach zmarł od tego gazu. Ale dobra, to jest może inny temat na inny film, na inny odcinek. W tym dzisiejszym naprawię takiego cytatu. Zobaczcie, takie około 4 minut, jak Adolf Kudliński przygotowywał właśnie takie mięso, żeby je zrobić w konserwie. Czy on tam dodawał te wszystkie ekstrakty, te wszystkie jakieś śmieszne wasze stabilizatory, które tutaj mówiliście w waszym, pisaliście na tej waszej konserwie, tak? No nie sądzę, żeby on tego dodawał. Sami zobaczycie, sami się przekonacie, jak zobaczycie urywek filmu. Ja zostawię oczywiście Link do tego filmu pod tym moim i będziecie mogli sobie obejrzeć go w całości. No nie mogę w całości czyjegoś po prostu udostępnić, no bo byłoby to niezgodne gdzieś tam z zasadami. Ale chociaż część, chociaż te parę minut, żebyście zobaczyli do tego momentu, jak to mięso jest przygotowane, co jest dodawane, jakie są dodawane przyprawy, czy są potrzebne te wszystkie gówna, które są w konserwie Sokołowa. No bo jak się przekonacie, raczej nie będą potrzebne i można ładnie zrobić po prostu samą konserwę. Ja później w tym filmie akurat do tego momentu to Wam nie udostępnię, ale jak będziecie chcieli sobie obejrzeć, to tak pod koniec filmu Adolf Kudliński mówił, że taka konserwa może 20 lat <laughs> wytrzymać. 20 lat, a wasza turystyczna ile wytrzyma? Ma jakiś tam termin przydatności, bo musi być, ale z tymi waszymi stabilizatorami, z tym gównem, który wsadziliście do tej turystycznej waszej, to ja nie wiem. I popatrzcie się teraz, jak to zrobił właśnie Adolf Kudliński, jak używał właśnie jakiego też mięsa, on tam akurat robił z kurczaka, ale dobrze, mięso to jest mięso. Także już teraz zapraszam Was na ten krótki urywek filmu, około 4 minut, a później jeszcze to ja skomentuję.
Szanowni Państwo, wiele razy mówiłem o weku prepersa. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak robić, jak przetwarzać udo prepersa. Oczywiście dla mężczyzny ważniejsze jest udo. Gdyby to było kobiece, byłoby bardziej korzystne. No ale chcemy zrobić udo prepersa, ponieważ zarzucacie nieraz, że my reklamujemy puszki, że chcemy bardzo sprzedawać. Otóż nie. Chcemy Wam po prostu też udogodnić, abyście mogli sami sobie produkować te weki, uda i tym podobne. Do tego celu służy ta wek maszyna. Maszyna, którą skonstruowali, szanowni Państwo, nasi prepersi, nasi żołnierze. Sytuacja czasami wymaga tego, aby po prostu robić to, co jest niezbędne. Jak w ogóle przyrządzamy udo prepersa? Otóż widzieliście Państwo u mnie kury. No te kury biegały sobie, ale wiadomo, że z czasem te kury muszą być wybite po to, aby zastąpić je nowymi. Co robimy? Tutaj, szanowni Państwo, mamy mięso. Zaczynamy oczywiście od rękawic. No bo jakżeż tobie, żeby się grzebać w mięsie rękoma. Ubieramy sobie rękawice i dajemy przyprawy. Szanowni Państwo, jak widzicie, jest to mięso z łódek kurzych zdjęte, bez skóry i bez kości. No jest to mięso, można powiedzieć, czerwone, bo to są kury wiejskie, takie normalne, chodzące. To nie są kury z fermy. Są to kury normalne, które we wszystkich naszych udach prepersa występują. Co dajemy, jakie przyprawy dajemy, aby te uda trwały nam w puszkach 20 lat? Otóż przede wszystkim stosujemy pieprz ziołowy.
Pieprz ziołowy, wiadomo, same zioła, nie ma żadnej chemii. Sypiemy pieprz ziołowy na to mięso. Co jeszcze dajemy? Otóż dajemy ten nasz kochany polski jałowiec. Do czego ten jałowiec służy? Otóż jałowiec służy do tego, aby zabijać wszelkiego rodzaju bakterie i zarazem przedłużyć żywotność naszego mięsa, naszej konserwy typu udo prepersa. Sypiemy jałowiec. Ile tego sypiemy? Powiem Państwu. Na 30 kg 5 deko. Tutaj mamy 12 kg, więc sypiemy tam parę deko po prostu mniej. Co do tego dodajemy jeszcze? Dodajemy troszeczkę majeranku. Jak Państwo widzicie, jest to produkt, który sami pozyskujemy z naszych działek. Wy też macie dostęp do majeranku. Sypiemy majeranek. Sypaliśmy majeranek. Co dalej robimy? Wiadomo, że musi być sól. Tylko pytanie, jaka ta sól? Czy ta ze sklepów wielkotowarowych, nie będę mówił jakich, czy ta rosyjska sól morska, gruba sól morska. Posypujemy cały produkt solą morską. Czyli te nasze uda, które żeśmy obrali, one są bez skóry, bo nie mogą być ze skórą. Bez skóry, po to, aby po prostu te uda trwały nam jak najdłużej. Nie dajemy za dużo też soli, bo ktoś powie, że im więcej soli, tym dłużej potrwa. Nie tędy droga. Po prostu uda muszą mieć wszystko to, co jest niezbędne. I po prostu mieszamy. Oczywiście w rękawicach idzie to bardzo szybko i sprawnie. Musimy to wymieszać. To się musi ładnie połączyć wszystko. I zaraz będziemy pakowali te uda do puszek. I oczywiście nasza słynna wek maszyna, którą oczywiście możecie kupić u nas też. Wystarczy zadzwonić, powiedzieć, że potrzebujecie wek maszynę plus 100 czy 200 puszek. Jesteśmy w stanie Wam to załatwić w ciągu paru dni, ponieważ prepersi robią to, co winni robić, czyli przygotowują się na sytuacje ekstremalne, produkując maszyny. Nie muszą to być maszyny z Brukseli, nie muszą to być maszyny niemieckie, są to maszyny polskie. Mięso mieszamy z przyprawami, tak, żeby było dokładnie wymieszane. Po wymieszaniu, co my z tym mięsem, szanowni Państwo, robimy?
Mamy wymieszane, ono powinno postać 10 minut, ale na potrzeby filmu nie będziemy czekali 10 minut czy 15, żeby ono przeszło tymi przyprawami. Ale wystarczy powąchać, to mięso ma już swój zapach i swoją konsystencję. Dlaczego nie dajemy czosnku? Dlaczego nie dajemy cebuli? Ponieważ to powoduje fermentację. I dlatego tego nie używamy. Powiedziałem, sól morska, jałowiec, używamy troszeczkę majeranku, no i pieprz ziołowy.
Mieliście okazję zobaczyć, jak to robił Adolf Kudliński, jak on przygotowywał to mięso. Ten film powstał jakieś 7 lat temu, także to było dosyć dawno, ale ten film jest ponadczasowy. Pewnie taka maszyna, która tam będzie w tym filmie, była tak pokazana, no to jest jeszcze gdzieś do kupienia, nie wiem. Nie sprawdzałem tego. Czy ja bym kupował taką maszynę? Nie robię na tyle takich konserw chyba, żeby kupować taką maszynę, tak? Ale jakbym robił, ja robię mięso w słoikach. Myślę, że mięso w słoikach tak samo może przetrwać jakiś dłuższy czas. Pewnie konserwy i ten byłyby bardziej trwałe i wytrzymałyby na pewno dłużej, więc jest to na pewno gdzieś dobra opcja do tego, żeby tak zrobić. Może powinniśmy się zastanowić, może powinniśmy wziąć to pod uwagę, bo idą ciężkie czasy i powinniśmy mieć takie mięso zrobione. Może taka inwestycja w taką maszynę byłaby faktycznie dobra i właściwa. Kto wie, kto wie. Na razie powiem wam, no, są inne wydatki pilne i mniej pilne i nie jest to coś, co byłoby, nie wiem, takie jeszcze te puszki i ten, wszystko kosztuje, tak? Nie jest to coś, co bym teraz zakupił jako taki zakup, przynajmniej ja z mojej perspektywy, ale można to rozważyć po prostu w przyszłości. Natomiast chcę się odnieść jeszcze do tego, jak to robił Adolf Kudliński to mięso, jak ono było przygotowane. Tam były po prostu proste przyprawy, tak? Proste przyprawy, dodawał to co ja daję zawsze, ten, jejku, zapominam ten jałowiec, tak? I pewne przyprawy, popatrzcie się jak to jest, one robią tak, że konserwują, że faktycznie nic się nie zepsuje. Wystarczy dać normalnych przypraw, dać normalne mięso, ono nie musi być oddzielone mechanicznie i da się to zrobić, żeby to było zdrowe i da się to zrobić, żeby to wytrzymało, to jak powiedział Adolf Kudliński w swoim filmie, 20 lat w takiej konserwie. 20 lat to może wytrwać.
Z przyprawami, bez stabilizatorów, bez po prostu żadnego gówna, tak jak robi Sokołów. Da się to zrobić? Oczywiście, że się da, tylko trzeba chcieć. Tylko trzeba chcieć, a producenci niestety nie chcą. Nasi polskojęzyczni politycy nie są zainteresowani tym, żebyśmy zdrowo jedli. Oni są zainteresowani tym, żebyśmy się cały czas leczyli jako naród, jako Polacy. Leczyli. Zawsze to będę powtarzał, żebyśmy się leczyli, ale nie byli wyleczeni, bo mają być wspierane cały czas firmy farmaceutyczne, korporacje, które cały czas będą sprzedawały czy tą chemię dla ludzi chorujących na raka, czy jakieś naświetlania, czy choroby układu pokarmowego, czy cukrzyca. To się mówi teraz, że to są wszystko choroby jakieś nowożytne i tak dalej, używają jakichś takich określeń. Ja uważam, że to są choroby po prostu takie, na które ludzie się godzą, ponieważ kupują to jedzenie, kupują ten syf, nie czytają tych etykiet. Ja jeszcze raz będę powtarzał, czytajcie te etykiety. Czytajcie, jak się okaże, że macie ochotę właśnie na taką konserwę turystyczną i ona jest niejadalna, bo ona ma taki skład, jak ja właśnie przeczytałem, to sobie sami zróbcie, nie musicie tego puszkować. Zróbcie to w słoiku. I to też wam poleży miesiąc, dwa albo nawet więcej w lodówce w jakimś chłodnym miejscu. I zróbcie sami. Ja robiłem wielokrotnie takiego właśnie kurczaka, pasteryzowałem to w słoikach i co? I to mi wytrzymało, to mogło leżeć w lodówce, takie z galaretką się robiło i ten. Dodawałem jeszcze tam tłuszczyku trochę. Ostatnio jak robiłem takie konserwy w słoikach z wołowiny. No i co? I to było naprawdę smaczne. Naprawdę było dobre. Można zrobić samemu. Można zrobić, tylko trzeba trochę chcieć, trzeba się postarać, ale ludzie idą na łatwiznę, bo będą się tłumaczyć. Oni nie mają czasu, bo praca, bo obowiązki, bo dziecko, ten. Ja mam to samo. Ja mam to samo. I jeszcze do tego dochodzą filmy na YouTubach, gdzie muszę znaleźć i wygospodarować ten czas, żeby nagrać taki odcinek, przyjść, zmontować go i udostępnić na YouTube'a. Więc ja też mam swoje życie, ja też mam czas, którego mi stale brakuje na różne rzeczy. Więc dla mnie nie będzie żadną wymówką, że ktoś nie ma czasu. Ktoś po prostu jest niezainteresowany tym, żeby być zdrowy. Ludzie nie są zainteresowani i oni będą się wymawiać, że nie mają czasu, albo jeszcze, że nie mają pieniędzy. Naprawdę? No to jak takimi argumentami będziemy się kierować, no to później będą zrzutki na chorych, na raka, będą różne inne akcje przeprowadzane, bo ktoś nie kupi gdzieś tam trochę lepszego kurczaka, choćby nawet jakiegoś zagrodowego i sam sobie nie weźmie, nie zrobi takiej konserwy w słoiku. No bo się nie chce, bo ten, bo problemy, bo nie ma czasu, bo to. No to leczcie się później, leczcie się do usranej śmierci.
Jeżeli będą tego typu właśnie argumenty i tak będziemy stawiali sprawę. No tak to wygląda, słuchajcie. Ja to, jak mówię, jestem pod wrażeniem, jak to robił właśnie Adolf Kudliński. Chwała mu za to. Pozostanie zawsze w naszych sercach, w naszej pamięci. No i co? Już drugiego takiego nie będziemy mieli człowieka jak Adolf Kudliński. Są pewni ludzie, którzy są niezastąpionymi, których nie da się po prostu zrobić tak, żeby ktoś się pojawił taki jak on. Zrobię może kiedyś taki film właśnie ku czci Adolfa Kudlińskiego. Ten jest taki trochę przypominający jego. Przy tym, jak właśnie my jesteśmy tutaj traktowani jako konsumenci, jako ludzie, którzy kupujemy tą żywność na co dzień i dostajemy takie coś. Dostajemy właśnie takie gówno od Sokołowa. To jest wasz produkt gówno Sokołów. Gówno. Opakowaliście gówno w puszce i sprzedajecie gówno ludziom. No tak to jest. No. A ludzie to kupują. Ludzie to kupują bez zastanowienia się, bo jakby tego ludzie nie kupowali, to wy bylibyście zmuszeni do tego, żeby zmienić skład. Żeby zmienić skład. Jakby ludzie wstawiali na Facebooku i się śmiali i robili sobie heheszki, ale Sokołów zrobił gówno. Gówno Sokołów, gówno turystyczne gówno. Kupiłeś turystyczne gówno? Czy jeszcze nie kupiłeś turystycznego gówna? Jakby takie heheszki i takie rzeczy cały czas krążyły w mediach społecznościowych, no to producent by się zastanowił, cholera, może coś zmieńmy? Bo ludzie się śmieją z naszego produktu, że jest gównem. Ale producent nie musi tego robić póki co, ponieważ ludzie to kupują. Na własne życzenie kupują kupę zapakowaną w konserwie. Na własne życzenie. Tak to jest. Mógłbym tak gadać tutaj jeszcze naprawdę długo w tej kwestii, w tym temacie, ale myślę, że wystarczy na ten dzień dzisiejszy. Was zachęcam jeszcze raz, czytajcie te etykiety. Bardziej przyłóżcie się do tego, żeby samemu robić jakąś sobie żywność, żeby pozyskać jakiejś lepszej jakości półprodukt do tego, żeby zrobić coś samemu. Można i działajmy profilaktycznie, żeby później nie było za późno i żeby później nie było, że w każdej rodzinie jest ktoś chory na raka. Bo skądś się to wszystko bierze? Wszystko się to skądś bierze i między innymi może być przyczyną taka konserwa turystyczna Sokołowa. Takie gówno, jakie sprzedaje właśnie ta firma. Tak to jest, moi drodzy widzowie. Będę kończył ten dzisiejszy odcinek. Myślę, że wystarczy w tym temacie, bo co? Bo nagadałem się.
I tak, napiszcie, co uważacie, byle z kulturą, chociaż ktoś mi znowu pewnie napisze, że jak mogę jedzenie nazywać gównem. To nie jest jedzenie. To nie jest jedzenie. Powiedziałem, że gówno byłoby lepsze niż ta konserwa turystyczna Sokołowa. I dalej się będę tego trzymał. Jeżeli ktoś ma z tym problem, jeżeli ktoś mnie chce pozwać za to, bardzo proszę. Jestem osobą myślącą, jestem osobą medialną w jakiś tam sposób, czy tego chcę, czy tego nie chcę i mam prawo się o tym wypowiadać. Jeżeli wasz produkt jest dopuszczony do publicznej sprzedaży dla ludzi publicznie, to my publicznie możemy się na temat waszego produktu wypowiadać. I ja to właśnie robię, żeby przestrzegać innych, żebyście nie kupowali niczego z Sokołowa. Bo inne produkty też nie macie lepsze, nie tylko turystyczne. Tak to jest z mojej strony. Oprócz komentarzy zachęcam Was do pierdółek w postaci łapek w górę. No i możecie udostępniać ten czy inny filmy, który oglądacie. Żegnam się z Wami z deszczowego Popești Leordeni, spod garażu, gdzie tutaj stoję. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa.